Prosto z Pomorza leci dla was ten styl. Nowy staw daje wam tłusty rym. Zatem sprawdź Ernolpak z rapem 2009. Ej!
Młodych styl północna Polska, podkreślam to na wstępie. Zwierz to rapem z podziemia, wiesz, my jesteśmy jeszcze głębiej. Niczym nieodkryte przez ludzkość głębinach gatunki, niczym nieznane Europejczykom azjatyckim.
Dzień dobry, nazywam się Dominik Szumila z grupy RAZZIPAPA. Dzisiaj mamy zaszczyt posłuchać wywiadu z panią Bożeną Buszman. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co pani sądzi o młodzieży, która znajduje się w szkole gimnazjalnej w Nowym Stawie?
No młodzież, jak to młodzież jest różna, ale przede wszystkim młodzież jest wspaniała, trzeba zaufać młodzieży, trzeba w młodzież wierzyć i wtedy pokazuje swoje zdolności.
A czy działalność uczniów oraz szkoły jest widoczna w gminie Nowy Staw?
No myślę, że tak. Szkoła organizuje różne imprezy, wieczornice, spotkania z rodzicami, wychodzi na miasto, także uważam, że powinna być widoczna. Powinni ludzie zauważać gimnazjum.
Aha. A co pani sądzi o projekcie marszałkowskim Dobry kurs na edukację?
No wspaniała sprawa, młodzież, tak właśnie jak wy uczycie się współżyć z ludźmi, pewnych rzeczy, obsługi różnych sprzętów, właśnie kamer, komputerów. Myślę, że to przyda wam się na przyszłość.
A dziękuję za udzielenie wywiadu.
Dziękuję. Ja.
A więcej informacji możecie się dowiedzieć na naszej stronie. Do widzenia.
Prosto z Pomorza leci dla was ten styl. Nowy staw daje wam tłusty rym. Zatem sprawdź Ernolpak z rapem 2009. Ej!
Młodych styl północna Polska, podkreślam to na wstępie. Zwierz to rapem z podziemia, wiesz, my jesteśmy jeszcze głębiej. Niczym nieodkryte przez ludzkość głębinach gatunki, niczym nieznane Europejczykom azjatyckie trunki. Tutaj północ.